Dzisiaj przybywa pielgrzymka, która nosi tytuł Z Rodziną Ulmów w obronie życia.
Dzień dwudziestego czwartego marca, czyli jutrzejszy dzień, w dwa tysiące czwartym roku został ogłoszony przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Narodowym Dniem Życia, obchodzonym corocznie. Coraz wyraźniej słychać głosy ukazujące większą troskę o klimat niż o ludzkie życie. I tak na przykład mówi się, że ograniczenie ilości narodzin będzie miało pozytywny wpływ na środowisko, gdyż mniej ludzi będzie wytwarzać mniejszą ilość gazów cieplarnianych.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Gromadzimy się dzisiaj w tej świątyni w Markowej, aby wspólnie modlić się w intencji obrony ludzkiego życia, od poczęcia do naturalnej śmierci. Gromadzimy się w miejscu, gdzie znajdują się relikwie błogosławionej rodziny Ulmów, Józefa i Wiktorii wraz z siedmiorgiem dzieci, którzy swoją postawą stanęli w obronie ludzkiego życia.
Ty między
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W przededniu Narodowego Dnia Życia oraz Dnia Świętości Życia przybyliśmy do Markowej, by tu przez pośrednictwo błogosławionej rodziny Ulmów modlić się o poszanowanie życia dzieci poczętych, a zarazem przepraszać za zbrodnie dzieciobójstwa w naszej ojczyźnie. Naszą modlitwą i tą obecnością, i tą piękną pielgrzymką wpisujemy się w długi łańcuch różnych inicjatyw, ale też i osób zaangażowanych w służbę życiu i obronę jego świętości.
Dom, rodzina, bycie razem. Najważniejsze jest to, w co się wierzy, bo człowiek może wiele. Trzeba tylko chcieć, chcieć być, brać przykład, wyciągać dłoń. Jest takie przeznaczenie, którego nie można zatrzymać. Ono przychodzi i pomimo twojej heroicznej walki musisz się mu poddać. Jednak pojawia się też czas, kiedy wszystko zależy od ciebie, kiedy możesz zawalczyć, możesz odmienić czyjeś życie, możesz dać namiastkę spokoju i ciszy, dać nadzieję. I za sprawą jednego działania następuje kolejne. Zaczyna dziać się to, o czym nie mówisz głośno, bo nie o uznania tu chodzi. A na pierwszym miejscu staje szczęście. Zawsze liczy się człowiek, taki jak ja czy ty, jego radość, bezpieczeństwo i marzenia. To dzięki wam zmieniamy świat na lepszy. To dzięki wam wiemy, że ma to sens.
Nie ma chyba na Podkarpaciu ważniejszych postaci rzeczywiście z tego historycznego punktu widzenia i takiego rytu Podkarpacia, mentalności także żyjących tutaj ludzi niż błogosławiona rodzina Ulmów. To jest ta część Polski, to jest ta część Rzeczypospolitej, gdzie mówi się, że ludzie żyją na ojcowiźnie, gdzie ludzie żyją na głęboko wrośniętych korzeniach. Od czasu rosyjskiej agresji na Ukrainę to lotnisko w Jasionce stało się centrum wsparcia dla Ukrainy. Na wszelkie możliwe sposoby i tego wsparcia militarnego, i tego wsparcia humanitarnego, a także i tego wsparcia politycznego, bo to tutaj przylatują politycy z całego świata, którzy potem podążają dalej w kierunku Kijowa. To jest miejsce, które dzisiaj jest miejscem rzeczywiście znanym na świecie. Od teraz będzie się nazywało Ulma Airport.
Nie przez przypadek ten dwudziestego czwartego marca został ustanowiony Narodowym Dniem Pamięci o Polakach ratujących Żydów pod okupacją niemiecką w czasie drugiej wojny światowej przez polski Sejm, przez polski parlament. We wsi Markowa, w innych domach dwudziestu jeden Żydów, obywateli polskich, wciąż ukrywanych, mimo obawy śmierci, jakże niezwykle tragicznie zmaterializowanej, przetrwało. Ludzie się nie ugięli.
Ma questo aeroporto è un luogo.
Natomiast z tych wszystkich powodów, jakie szczególnie wybrzmiały w przemówieniu pana prezydenta, to lotnisko jest miejscem, nie jest już nie miejscem, dlatego że to lotnisko od momentu, kiedy za chwilę otrzyma już imię rodziny Ulmów, będzie przywoływać te najwyższe wartości.
Relikwie zostaną umieszczone na szkatułce z ziemią z grobu rodziny Ulmów z Markowej. Warto podkreślić wymowę relikwiarza. Jest utworzony z kłosa, który nawiązuje do pracy na roli, i palmy, symbolu męczeństwa, spiętych dwiema ślubnymi obrączkami.
Było około miliona Polaków, którzy tą pomoc swoim żydowskim współobywatelom, pobratymcom, sąsiadom nieśli na różne sposoby.